Dobry. Dzień dobry wszystkim. Ja jestem Dawid Drozd i uwaga, Dawid Drozd powrócił na kanał. Tak, dobrze. Ja się nazywam Bobek, to jest mój... No ogólnie nie chcę was urażać, ale to jest moje drugie konto, bo na pierwszym jestem dobrym graczem i to bardzo dobrym, a w tym jestem absurdalnie okropny. A tak to mam dużo postaci, ale co tam? No, mapek też nie mam za dużo, ale lecimy dalej. Uwaga, mam epickie słuchawki, jeszcze ich nie widzicie, ale są bardzo dobre. Dobra, lecimy, gramy. Uwaga, czaszka na nas patrzy, kibicuje, słodeczko pokazuje. Aha, dwie szelki. O Boże, nie. Nie! Nie, to będzie za trudne. To też są boty. Nie, nie, nie. Siema! Siema, szelka. Uj. Upsi. Trochę mi laguje. Nie wiem czemu. O Boże, laguje. Nie wiem, czy mi laguje przez co. Nie, po prostu ja niekiedy źle łapię. Łe. Nie, no! No, no! Lecimy, lecimy dalej. Ogólnie napiszcie przywitanie i ja je zobaczę. Napiszcie komentarz. Oczywiście łapka w górę. Komentarz pod filmem. Subskrybujcie mój kanał. Bo na razie nie wiem, ile łapek w górę. Ile chcecie. Tyle łapek w górę. Ile chcecie. A ile chcecie? Tyle chciałem usłyszeć. 50 tysięcy! Żartuję, żart. Żartuję. Oczywiście nie tak dużo. Z 10 łapek w górę. Tyle wystarczy. Lecimy i bądźcie dobrze. Bum! Lecimy dalej na kolejną arenkę. Uwaga i nie jestem gwiazdą gry. Dobra, lecimy dalej. Plus 8! Dobrze. Mam na razie... Zapomniałem, jak tu się szybko trafia postacie. Ale nie będziemy tego otwierać. Pod koniec odcinka będziemy to wszystko otwierać. Gramy ponownie.
Ale żebyście się ze mnie nie śmiali. Oczywiście ja jestem bardzo, a to bardzo dobry na moim kanale, na moim koncie pierwszym, bo tam to epicki jestem. Czemu są znowu podobne postacie? To nie fair! Się ode mnie! Się ode mnie, mała! Mała, bo ja cię kopsnę, kopsnę ci sosik, krosik. No serio! No nie, to już jest trudniejsza ręka. Na tablet, bo to jest tablet, gdyby co, nie śmiejcie się ze mnie, że nie tam na komputerach. I nie, nie jestem słabym graczem, po prostu mi się trudno gra na tablecie. To jest jedyną przyczyną tego, że ja jestem takim idiotem, że wchodzę pod wagą. O Boże, Boże, Boże. Przepraszam. No niech to. No niech to. Niech to, słuchajcie, teraz gramy. Niestety, nie wygraliśmy. Ale niestety, nie chcę was martwić, ale niestety muszę tylko kończyć ten odcinek, bo wiecie, że no jest noc, a teraz nie mogę. No i otwieram tą skrzynkę, aby coś mi wypadło. Nie, nic. No to nie chcę tego mówić, ale krótki film i do widzenia.